Akcja Diuny toczy się w bardzo odległej przyszłości. W zależności od źródła będzie to od 20 do 23 tysięcy lat po Chrystusie. Ludzkość jest rozsiana po niezliczonej liczbie planet w całej galaktyce. Istniejący system społeczno-polityczno-ekonomiczny został ukształtowany po zakończeniu dżihadu butleriańskiego, czyli trwającej prawie 100 lat wielkiej wojny ludzi z myślącymi maszynami. Ludzkość zjednoczona jest pod władzą Imperium Ludzkości. Jak dotychczas ludzkość nie napotkała jakichkolwiek inteligentnych pozaziemskich form życia. Sama zaś Stara Ziemia, czyli planeta, z której nasza ludzkość się wywodzi, została niemalże zapomniana i stała się jedynie legendą. Ustrój polityczny Imperium oparty był głównie na równowadze między trzema głównymi podmiotami, czyli Padyszachem Imperatorem, Landsraadem i Gildią Kosmiczną. Ustrój ten ukonstytuowany był przez Wielką Konwencję, która wymuszała tą równowagę sił. Jej główne postanowienie zabraniało używania broni atomowej przeciwko ludziom. Każdy punkt konwencji zaczynał się od słów: należy przestrzegać konwencji. W chwili rozpoczęcia akcji powieści Imperium rządzone jest przez Shaddama IV Padyszacha Imperatora, 81. władcę z dynastii Corrino. Ród ten od ponad 10 tysięcy lat zasiadał na tronie Złotego Lwa. Jego siła opierała się na armii Sardaukarów, bezlitosnych i fanatycznych wojowników szkolonych w morderczych warunkach więziennej planety Salusa Secundus. Imperator podlegał jedynie Landsraadowi. Władzę nad poszczególnymi planetami i układami planetarnymi sprawowały rody, z angielskiego house. Zastępowały one państwa, wiecie, szlachcic na zagrodzie i tak dalej. Rody dzieliły się na niskie, stale sprawujące władzę nad pojedynczymi planetami i układami planetarnymi oraz na wysokie, zarządzające imperialnym lennem. Najbardziej znane nam są rody Atrydów i Harkonnenów. Rody miały swój swoisty sejm, czyli Landsraad. Każdy ród miał swoje przedstawicielstwo i głosy w tym jakby sejmie.
Landsraad nadzorował przestrzeganie przez rody kodeksu reguł. Reguły określały sposób prowadzenia sporów przez rody, w tym reguł Kenley, sformalizowanej zemsty, a także zmiany rodu zarządzającego imperialnym lennem. Landsraad był również odpowiedzialny za kontrolę nad zasobami broni atomowej, której posiadanie i używanie były bardzo mocno ograniczone. Funkcję sądu w przypadku sporów między rodami pełniła Wysoka Rada. Sprzeciw rodu wobec Landsraadu narażał ród na wygnanie lub zniszczenie przy pomocy arsenału broni jądrowej. Jednym z powodów istnienia Landsraadu jest ochrona przed Imperatorem. Gildia Kosmiczna była organizacją sprawującą monopol nad podróżami kosmicznymi. Monopol ten wynikał z prostego faktu. Nawigatorzy gildii byli jedynymi istotami potrafiącymi bezpiecznie prowadzić olbrzymie statki kosmiczne przez przestrzeń kosmosu. Nie można było wykorzystywać w tym celu komputerów, jak to robili choćby w Gwiezdnych Wojnach, gdyż produkcja myślących maszyn była zakazana. Nawigatorzy byli w stanie prowadzić liniowce gildii dzięki wykorzystaniu olbrzymich dawek przyprawy, zwanej też melanżem. Nawigatorzy zostają poddani procesowi mutacji przez przyprawę. Każdy kandydat na nawigatora zostawał najpierw poddawany próbie, w której musiał przyjąć i pozwolić na działanie melanżu. Ci, którzy przeszli próbę, zostawali poddawani ciągłemu działaniu przyprawy, która wpływała na ich umysł w taki sposób, że pozwalała na zobaczenie bezpiecznej drogi w czasoprzestrzeni, co pozwalało prowadzonym przez nich liniowcom gildii ominąć wszelkie niebezpieczeństwa. Przebywanie w tak odizolowanym środowisku wiązało się z ogromnymi zmianami nie tylko w świadomości, ale przede wszystkim w wyglądzie zewnętrznym. Nawigatorzy z czasem upodabniali się do istot rybopodobnych lub traszek i musieli przebywać w zbiornikach z gazem melanżowym. Mutacja przebiegała w taki sposób, by nawigatorzy całą swoją powierzchnią pochłaniali bezcenną przyprawę. Z biegiem czasu zmiany stają się tak duże, iż nawigatorzy nie tylko odcinają się psychicznie od ludzi czy świata zewnętrznego, ale także by dogadywać się z ludźmi, muszą używać specjalnych urządzeń do tłumaczenia. W sadze nawigator po raz pierwszy ukazany jest w Mesjaszu Diuny. Gildia była z zasady apolityczna, formalnie posiadała jednak prawo weta. Powstanie monopolu gildii w dziedzinie podróży kosmicznych, transportu i bankowości przyjęto za datę początkową kalendarza Imperium.
Innym topowym graczem była wspominana w pierwszym odcinku korporacja KHOAM. Nazwa ta jest akronimem utworzonym z nazwy Consortium Honet Ober Advancer Mercantiles. Jej symbolem była ta banderowska flaga, która teraz leci w tle. Była ona określana jako wszechświatowa korporacja eksploatacyjna. Kierowali nią imperator wraz z wysokimi rodami, a także Gildia i Bene Gesserit jako cisi wspólnicy. Działała ona na zasadzie spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, gdzie imperator miał w niej prawie 60% udziałów. Posiadane udziały świadczyły o sile danego rodu. Korporacja zajmowała się handlem i dystrybucją wszelkich towarów, coś jak Amazon czy inne Allegro. Miała ona wyłączność na pośrednictwo w handlu między podmiotami prywatnymi. To tak jakbyście do sprzedaży czy kupna czegokolwiek zmuszeni byli korzystać tylko i wyłącznie na przykład z Allegro. Niewiele produktów omija KHOAM, powiedział. Dłużyce, osły, konie, krowy, tarcica, obornik, rekiny, wielorybie futra. Najpospolitsze i najbardziej egzotyczne. Nawet nasz skromny ryż pundi z Kaladanu. Ustrój imperium jest po prostu feudalny. Obowiązuje sztywny podział ludzi na klasy według zasady zwanej Faufreluches. Motto tego systemu brzmiało: miejsce dla każdego człowieka i każdy człowiek na swoim miejscu. Oficjalnym językiem imperium był Galach. Język ten był hybrydą anglo-słowiańską z silnymi naleciałościami leksykalnymi, które przyswojone zostały od różnych kultur. Oficjalną walutą imperium było Solari. Jej wartość nabywcza ustalana była co 400 lat w drodze negocjacji między imperatorem, Landsraadem i gildią. Innymi ważnymi, choć bardziej skrytymi i tajemniczymi graczami na politycznej arenie imperium byli niewątpliwie wspomniany już kilka razy na tym kanale zakon Bene Gesserit, Ixianie i Bene Tleilax. Bene Gesserit to żeński zakon, którego siedziba znajdowała się na planecie Walach 9. Członkinie tegoż zakonu od najmłodszych lat rozwijały ludzkie możliwości fizyczne i psychiczne do poziomu postrzeganego przez ludzi jako zdolności magiczne. Do ich umiejętności należała m.in. zdolność obserwacji pozwalająca im odczytać nawet najdrobniejsze emocje innych ludzi.
Były one po prostu żywym wykrywaczem kłamstw. Czy też głos, czyli modulowanie swojego głosu w taki sposób, że słuchający natychmiast wykonywał wydawany przez nią rozkaz. Największe znaczenie miała jednak zdolność uzyskiwana w trakcie transu przyprawowego, kiedy to akolitka, uczennica, stawała się wielebną matką. Ogromna jednorazowa dawka przyprawy powodowała takie poszerzenie świadomości, że wielebna matka uzyskiwała dostęp do pamięci komórkowej przechowującej wspomnienia jej żeńskich przodków. Wspomnienia te stawały się jej własnymi. Mogła je w każdej chwili przywołać, a dzięki niesamowitej zdolności kontroli własnego umysłu zachować równowagę. Bene Gesserit nie miały jednak dostępu do pamięci męskich przodków. To miejsce było zarezerwowane dla mężczyzn. Potrafiły także kontrolować procesy zachodzące w ich ciele na poziomie komórkowym. Było to zwane Prada Bindu. Nazwa Bene Gesserit pochodzi z łacińskiej sentencji prawniczej Quamdiu se bene Gesserit, czyli tak długo, jak długo będzie się dobrze zachowywać. Bene Gesserit oznacza więc będzie się dobrze zachowywać. Po arabsku fraza ta oznacza synowie wyspy lub synowie półwyspu. Przy tworzeniu Bene Gesserit Herbert inspirował się zakonem jezuitów. Bene Gesserit miały swoje ukryte cele. Przez swoje działania dążyły one do kontrolowania imperium z tylnego fotela. Podobnie jak Dutch van der Linde miały one plan. Ich misternym planem było stworzenie Kwisatz Haderach, czyli męskiego Bene Gesserit, który mógłby stać się najpotężniejszą istotą we wszechświecie, mającą dostęp do pamięci swoich przodków i to od samego początku ludzkości, a także byłby w stanie przewidywać przyszłość. Stworzenie go wymagało starannie przeprowadzonego programu eugenicznego zaplanowanego na wiele tysięcy lat do przodu. Doprowadzano do łączenia w pary lub przynajmniej kopulacji określonych osób, po czym powstawał z tego nosiciel odpowiednich genów, który miał je przekazać dalej. Zakon planował stworzenie Kwisatz Haderach i wychowanie go na swoją modłę, po czym odpowiednio nim sterując miał on przejąć władzę nad ludzkim imperium, będąc oczywiście cały czas pod ścisłą kontrolą sióstr Bene Gesserit. Plan ten został zaburzony przez członkinię zakonu Lady Jessica, matkę Paula Atrydy. Lady Jessica miała rozkaz rodzić swojemu konkubentowi księciu Leto Atrydzie same córki. Ona jednak z miłości do niego urodziła mu chłopca. Paul oryginalnie miał więc być dziewczyną, która zostałaby wydana za Feyd-Rautę z rodu Harkonnenów, kończąc tym samym odwieczny spór. Z ich związku dopiero miał się narodzić Kwisatz Haderach.
I had a goddamn plan!
Nazwa Kwisatz Haderach wywodzi się z języka hebrajskiego i oznacza skrócenie drogi. Innym ważnym podmiotem byli Ixianie, pochodzący z planety X. Nazwa planety wywodziła się z tego, że była to dziewiąta planeta w gwiezdnym systemie Alka Lurops. Po prostu ktoś błędnie zinterpretował rzymską dziewiątkę. Byli to technokraci, którzy zaopatrowali ludy Imperium w nowoczesne technologie. Tworzyli oni wszelkiej maści urządzenia i technologie, między innymi konstruowali oni wielkie liniowce gildii. W swoich konstrukcjach balansowali czasami na granicy zakazu produkcji maszyn myślących. Wywodzą się najpewniej jeszcze z Chin. Aby zapoznać się nieco bardziej z kulturą Ixian, polecić mogę książkę Ród Atrydów z podserii Preludium do Dune, w której to jest przedstawiona. Albo nie, nie książka, ale komiks o tym samym tytule. Tak, w tym wypadku rekomenduję jednak zapoznać się z komiksem i to z rosnącym pożytkiem dla nas wszystkich. Ixian nie należy mylić z Bene Tleilax, zwanymi także Tleilaxu. Była to społeczność tajemniczych, genetycznie zmodyfikowanych ludzi zamieszkujących odległą planetę Tleilax. Dominującą grupą byli mistrzowie Tleilaxu. Zajmowali się oni zakazanymi i moralnie wątpliwymi modyfikacjami genetycznymi. Potrafili oni m.in. stworzyć gole, czyli świadomego i inteligentnego klona martwej osoby. Najbardziej znanym golą w sadze był Duncan Idaho, który to od drugiej książki na przestrzeni całej sagi był wskrzeszany jako gola niezliczoną ilość razy. Inną grupą byli tancerze oblicza, czyli istoty, które niczym Mystique z X-Menów potrafili przybrać postać dowolnej osoby. Używano ich do skrytych zabójstw, szpiegostwa i infiltracji. Tleilaxu, jak i sam tancerz oblicza po raz pierwszy zostali opisani w Mesjaszu Diuny.